Mercedes E Q C. Przyszłość, która nadeszła. Baterie o pojemności osiemdziesiąt kilowatogodzin, maksymalna moc ładowania sto dziesięć kilowatów. To są parametry, które dla większości brzmią obco, bo elektryczna motoryzacja nadal jest dość egzotyczna, ale prędzej czy później i tak każdy z nas stanie z taką motoryzacją twarzą w twarz. Wiem, że dla większości z Was temat samochodów elektrycznych, a już w ogóle elektrycznych S U V-ów, to jest coś, o czym najchętniej byście nie rozmawiali, ale zobaczcie, ile S U V-ów jeździ na drogach. Zobaczcie, jak bardzo nacisk na technologię elektryczną kładą obecnie producenci. Więc moi drodzy, czasami wypada poznać nawet największego wroga, bo a nuż okaże się, że nie ma z czym walczyć. A więc moi drodzy, zapraszam Was bardzo serdecznie na test elektrycznego Mercedesa. Gdy patrzy się na E Q C, ma się wrażenie, że to auto swoją stylistyką najzwyczajniej w świecie nie porywa. Nie jest tak zawadiackie jak Jaguar I pace, nie wygląda jak każdy inny S U V w ofercie marki, tak jak to jest w przypadku Audi i ich e-trona, ani też nie wygląda jak coś, co przybyło z przyszłości, tak jak Tesla Model X. Choć Tesla Model X nie jest bezpośrednim konkurentem E Q C, bo jest od niego zdecydowanie większa, ale myślę, że rozumiecie, do czego tutaj próbuję zmierzać. E Q C wygląda tak, jakby styliści projektując go chcieli nawiązać do klasyki Mercedesa i postawili na bardzo mocny minimalizm, ale za to z taką nutką technologicznego sznytu. Dyskusja na temat tego, czy E Q C może się podobać, raczej mija się z celem, bo każdy ma swój gust. Dla mnie to po prostu bardzo poprawnie i statecznie zaprojektowany S U V, którego głównym wyróżnikiem jest pas świetlny idący zarówno po przedniej, jak i tylnej części karoserii. Wnętrze zasadniczo to po prostu nowy Mercedes, czyli jest tu po prostu pięknie, choć jest jedna mała różnica, a mianowicie kolor podświetlenia przycisków, który jest pomarańczowy jak w starszych Mercedesach, a nie jak biały, tak jak w tych nowszych. A jaka jest jazda E Q C? Jest relaksująca. Wsiadasz w auto, jedziesz, jest absolutna cisza. Wszystko odbywa się niebywale wręcz płynnie, aksamitnie i przyjemnie. To jest takie miejsce wypoczynku, miejsce relaksu, do którego z przyjemnością wsiada się po ciężkim dniu w pracy.
E Q C posiada dwa silniki elektryczne, po jednym na każdej z osi. Każdy silnik dysponuje mocą stu pięćdziesięciu kilowatów, co oznacza, że w sumie mamy ich trzysta, a trzysta kilowatów to czterysta osiem koni mechanicznych. Do tego jeszcze potężne siedemset sześćdziesiąt pięć niutonometrów maksymalnego momentu obrotowego. Efekt to deklarowane pięć i jedna dziesiątej sekundy do setki, choć realnie ten samochód jest w stanie zrobić cztery i dziewięć dziesiątych, a to są naprawdę przepotężne parametry. Choć przypuszczam, że żaden z tych parametrów mocowych i przyspieszeniowych nie zrobi na Was takiego wrażenia, jaki zrobi na Was masa tego auta. dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt pięć kilogramów. dwie i pół tony w samochodzie klasy takiej, gdzie samochody spalinowe podobnych rozmiarów ważą tysiąc siedemset kilogramów. sześćset pięćdziesiąt dwa kilogramy waży tutaj sam zestaw baterii. Po prostu coś niesamowitego. Ale najlepsze, moi drodzy, w tym wszystkim jest to, że gdyby ktoś z Was do tego auta wprowadził z zasłoniętymi oczami i po prostu Wam to auto odpalił, mielibyście nim jechać i stwierdzić, ile to auto może ważyć, to obstawilibyście jakieś tysiąc dwieście, może tysiąc trzysta kilogramów. Naprawdę, tej masy tutaj absolutnie nie czuć, ani przy przyspieszaniu, ani przy hamowaniu, ani podczas skręcania. Nie mam pojęcia, jak inżynierowie z Mercedesa to zrobili, ale to auto jeździ tak delikatnie, lekko i aksamitnie, że nie sposób po prostu tego wyrazić słowami. Dwie i pół tony. Gdy przełączymy E Q C w tryb Dynamic, to na polecenia wydawane pedałem przyspieszenia reaguje jeszcze bardziej momentalnie. E Q C rwie do przodu jak szalone i odczuć związanych z przyspieszeniem autami elektrycznymi, a zwłaszcza tak mocnymi, nie sposób jest porównać z jakąkolwiek spalinówką. Bo elektryk nie potrzebuje wkręcić się na obroty, aby osiągnąć swoje maksymalne moc oraz moment obrotowy. Nie ma tutaj mowy o jakiejkolwiek turbodziurze. Nie ma czegoś takiego, że wciskając gaz czekacie, aż skrzynia biegów zredukuje bieg, abyście w końcu mogli przyspieszać. To, na ile mocno się rozpędzacie, jest zależne tylko i wyłącznie od tego, na ile mocno wciśniecie pedał przyspieszenia. I powiem Wam, że daje to niesamowitą wręcz frajdę z jazdy, bo możecie sobie jechać tak jak teraz pięćdziesiąt na godzinę, wciska się gaz i dzieje się coś takiego. No, można się tym naprawdę fajnie pobawić. Ale taka jazda sprzyja szybkiemu znikaniu prądu z baterii, co wiąże się oczywiście z koniecznością ładowania, co niewątpliwie na ten moment przede wszystkim w Polsce jest największym problemem w momencie, gdy posiada się samochód elektryczny.
Większość szybkich ładowarek w Polsce ładuje z mocą pięćdziesiąt kilowatów, co oznacza, że osiemdziesiąt kilowatogodzin baterii, które mamy tutaj, naładujemy mniej więcej w godzinę trzydzieści, godzinę czterdzieści. Chociaż samochód sam w sobie jest w stanie przyjąć nawet sto dziesięć kilowatów mocy i wtedy te osiemdziesiąt kilowatogodzin ładujecie w czterdzieści czterdzieści pięć minut. I ładujecie to w takim czasie, ale zakładając, że nie traficie na ładowarkę, która jest akurat zajęta, która nie jest popsuta, i na ładowarkę, do której macie dostęp, ponieważ jest kilka sieci ładowarek również w Polsce i do każdej z nich należy mieć jakieś tam konto, kartę inną i tak dalej, i tak dalej. Ale przynajmniej tą kwestię ułatwia Mercedes za pomocą takiej oto karty. Nazywa się to Mercedes Me Charge i dzięki temu macie dostęp do większości sieci ładowarek w Polsce i tylko dostajecie co miesiąc rozliczenie, płacąc sobie zbiorczo za wszelkie ładowania. Choć w sumie, co warto wspomnieć, są też darmowe ładowarki, ale do nich się dopchać to już jest w ogóle całkowicie inna kwestia. Z drugiej strony jednak na pewno na minus będzie realny zasięg takiego samochodu. Z deklarowanych przez producenta czterystu czternastu kilometrów zasięgu, według moich pomiarów maksimum przy względnie normalnej jeździe bez ani szaleństwa, ani obierania tempa żółwia realne jest około trzystu. Choć wiadomo, że ten relatywnie niski zasięg, który wyszedł w naszym teście, jest spowodowany tym, że mamy teraz w sumie zimę, ujemne temperatury, które zdecydowanie sprzyjają temu, że to auto zjada po prostu więcej prądu. Ale i tak w dalszym ciągu uważam, że na obecną chwilę przy takiej infrastrukturze, jeśli chodzi o ładowarki w Polsce, auto elektryczne jako jedyne auto w domu i samochód na trasę jest najzwyczajniej w świecie kulą u nogi. Jeżeli ma się jedno auto spalinowe do jazdy na trasę, drugie auto do jazdy na krótkich dystansach po mieście, ma się ładowarkę w domu, można to auto ładować tanio, jeździć po buspasach, yy, nie płacić za parkowanie w mieście. Do tego wszystkiego jeszcze niskie koszta eksploatacji samochodów elektrycznych, bo to też trzeba mieć na uwadze. Natomiast pytanie, czy generalnie warto? Mercedes E Q C kosztuje od trzystu dwudziestu ośmiu tysięcy złotych, a więc no sporo. Choć to i tak jest wartość mniejsza niż konkurencja, czyli Jaguar I pace oraz Audi e tron. I wydaje mi się, że z samochodami elektrycznymi jest teraz trochę tak jak z najnowszymi iPhone'ami, które pojawiają się co roku. W momencie debiutu kupują je tylko zapaleńcy i są horrendalnie drogie, ale i tak za jakiś czas wszyscy je będą mieli. Tą puentą, moi drodzy, kończymy dzisiejszy odcinek. My jeszcze zostajemy jakąś godzinkę przy ładowarce, chowamy się do środka, nie marzniemy, nie ma co. I do zobaczenia w kolejnych filmach.